Elo, witajcie w Kolarskich Wieściach, czyli wyjątkowym podsumowaniu wydarzeń mijającego tygodnia w świecie kolarstwa. A z racji tego, że ostatnio mieliśmy Dzień Niepodległości, to kolarstwa patriotycznego. Tak. Co dzisiaj obejrzymy? Trasę 105. edycji Giro Italia. Czy kolarze stosują doping? A także dużo, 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 dużo nowych rowerów. Stało się. Poznaliśmy trasę przyszłorocznej 105. już edycji Giro Italia. Uważano przez wielu, w tym mnie, że tak skromnie się wyrażę, za najbardziej radosny z wielkich turów. Odbędzie się w dniach od 6 do 29 maja i wystartuje, uwaga, z Budapesztu na Węgrzech. Chociaż to chyba wszyscy wiedzą. Madziarzy będą mieli piękną reklamę, bo aż 3 etapy będą przebiegały po drogach ich kraju. Zobaczymy to, co węgierska ziemia ma najlepszego do pokazania. Budapeszt, gdzie odbędzie się zresztą czasówka, Wyszehrad czy rzecz jasna Balaton. Później kolarska karawana przekroczy Adriatyk, by dostać się na Sycylię, gdzie odbędzie się pierwszy test dla górali, a mianowicie kolarze wyjadą na Etnę. Mam nadzieję, że wulkan nie zrobi psikusa, no jak ma to miejsce w przypadku Cumbre Vieja na Wyspach Kanaryjskich. Potem kolarze będą piąć się w górę włoskiego buta przez Kalabrię do Bazylikaty, by pokazać tam swoją moc w potenzie. Potenza po włosku moc. Czajcie. <laughs> Później kampania w Neapolu, gdzie kolarze zrobią kilka rund. Wreszcie kolarze wjadą w Apeniny, by stoczyć bój na stokach Blockhaus. No lub jak to woli Passo Lanciano. Ale w dali będzie widać, gdzie kolarze zmierzają. Passo del Mortirolo, Passo del Vetrilolo. Później krótki wypad do Słowenii, by sprawdzić nogę na Kolowrat. A przedostatni etap to prawdziwie królewski etap. Passo del San Pellegrino, Passo Pordoi i finałowy podjazd na Malga Ciapela. A na koniec tradycyjnie czasówka. Tym razem wracamy do Werony, na której będzie jeszcze premia górska. Słowem, warto czekać na maj. Amore infinito!
Za nami pierwsza runda zupełnie nowego cyklu UCI Track Champions League. To próba rozruszania tej dyscypliny kolarskiej odbyła się tam, gdzie są idealne warunki, żeby zamknąć się w zadaszonej i ocieplanej hali toru kolarskiego na Majorce. Tak więc no nie pozostaje nic innego, jak wymienić zwycięzców. W wyścigach eliminacyjnych zwyciężali Corbin Strong z kraju Ptaka Kiwi i Katie Archibald z kraju tej pani. W scratchu Corbin znowu pokazał, że jest strong, wygrywając, natomiast u pań strong była Maggie Coles-Lyster z Kanady. W wyścigu za motorkami równych nie mieli Kelsey Mitchell i Stefan Bütticher. Chyba tak. A na koniec sprint. U pań najwięcej pary w nogach miała Niemka Emma Hinze, a wśród panów faworyt Harry Lavreysen. A jak się sprawili nasi? No, Alan Banaszek był szósty w wyścigu eliminacyjnym, a 10. w skreczu. Natomiast w sprincie Mateusz Rudyk był szósty. No i to w sumie tyle, jeśli chodzi o miejsca w pierwszej dziesiątce. No troszkę słabo. Nie może rzecz jasna zabraknąć cyclocrossu. Tym razem odbyły się bardzo ważne zawody, bo Mistrzostwa Europy w Col du Vent w Niderlandach. A patrząc na to, jak wygląda zmagania w Pucharze Świata, no to Mistrzostwa Europy to prawie jak Mistrzostwa Świata. Najpierw panie. Na dzień dobry zawodniczka z Belgii bardzo chciała sprawdzić stan barierek obok pit stopu. Z przodu jechały Kata Blanka Wasz i Silvia Persico, ale Włoszka niestety się wyrżnęła i zrobiła sobie kamuflaż z błota. Potem do Węgierki dociągnęła koalicja Holenderek, na czele której jechała Lucinda Brand. Dla mistrzyni świata tempo było zbyt nużące, więc postanowiła odjechać. I tak w sumie mógłbym tu zakończyć, bo z każdym następnym okrążeniem Lucinda powiększała swoją przewagę i z około minutową przewagą wygrała. Natomiast o drugie i trzecie miejsce walczyły Wasz i Yara Kastelijn, oczywiście z Holandii. Ale pod koniec Blanka odjechała i zajęła drugie miejsce, natomiast Kastelijn trzecie. U panów natomiast mogłoby się wydawać, że wygra któryś z Belgów. I tak na początku to wyglądało, bo na przedzie jechali nasi starzy znajomi Aerts, Iserbyt, Hermans i Vanthourenhout. Ale Iserbyt tam później w trakcie wyścigu osłabł A Hermans pojechał do przodu, zostawiając swoich kolegów. I pewnie Quentin wygrałby, gdyby nie jeden Holender, a mianowicie Lars van der Haar. W końcu dogonił i wyprzedził Belga i pierwszy przekroczył linię mety. Ku oczywiście uciesze swoich rodaków. Mamy dość niepokojące sygnały na temat stosowania, no, jakby to nazwać, legalnych, ale takich budzących wątpliwości środków w kolarskim peletonie. Najpierw na ten temat wypowiedział się 20-letni były już kolarz Ludwig Wacker, który ścigał się w ekipie Sunwebu, który powiedział, że zrezygnował, bo nie mógł znieść ilości pigułek, jakie stosują kolarze. W dużych ilościach zawodowcy według Duńczyka stosują legalne leki przeciwbólowe i kofeinę, jednak no, w przerażających ilościach według właśnie tego kolarza. Natomiast Arnaud Démare skomentował ten sezon, twierdząc, że tempo wyścigów znacznie wzrosło w stosunku do poprzedniego sezonu. Jako powód wskazuje ketony. W skrócie, żeby to nie przedłużać, to magiczny środek, dzięki któremu można poprawić naszą wytrzymałość. Jednak nie jest on zakazany. Ba, na przykład Jumbo-Visma otwarcie twierdzi, że korzysta właśnie z tych środków. Ale Démare nie uważa tego za zbyt uczciwe. Dodatkowo w tym roku było niemałe zamieszanie na temat dopingu wokół zespołu Bahrain Victorious. No, mam tylko nadzieję, że nie powtórzy się sytuacja z największym oszustwem w historii kolarstwa, no bo to skończy się tragicznie dla tego pięknego sportu. Sergio Higuita w przyszłym roku przychodzi z Education First do Bory Hansgrohe. Jednak wciąż obowiązuje go kontrakt z tymi pierwszymi. Problem w tym, że jego dotychczasowa grupa wypowiedziała Kolumbijczykowi umowę po tym, jak na El Giro de Rigo jechał na rowerze Specializeda, a przypomnę, w Education First jeżdżą na Cannondale'ach. Oznaczałoby to, że kolarz pozostałby bez kasy do końca roku i pewnie jego dzieci nie miałyby prezentów pod choinkę, czy co tam mają w Kolumbii, drzewka koki, nie wiem. Gdyby się nie zlitowali i wycofali wypowiedzenie. Ech, ci kolarze to mają ciężkie życie. Chcą jeździć na S-Worksach, no a mają do dyspozycji jakiegoś tam marnego, plebejskiego Super Sixa.
A teraz nowości sprzętowe. Jest dużo nowych rowerów, także nie traćmy czasu. Na początek nowy elektryk od Treka, Rail. To oczywiście trailówka z napędem Boscha i tym, co kochamy najbardziej, integracją. Ekran jest teraz na górnej rurze zamiast na kierownicy, natomiast rower ma monitoring ciśnienia od Quarka i AXA od SRAMa. Ma też specjalny tylny amortyzator przygotowany specjalnie do tego roweru przez RockShoxa i jest ten rower pieruńsko drogi. Tak drogi, że można za równowartość kupić sobie nową Dacię. Wybór należy do Was. Giant też wprowadził nowość, ale na szczęście nie elektryczną. Trance X, bo o nim mowa, posiada regulowaną geometrię. W dolnym ustawieniu kąt podsiodłówki ma 76,3 stopnia, a główka ramy tylko 63,8, a to już bardzo mało jak na trailówkę. Natomiast w górnym ustawieniu odpowiednio 77 i 64,5 stopnia. A cenowo, no też jest drogo, ale już znacznie taniej niż Treka, więc za cenę nowego Gianta kupimy jedynie używaną Dacię. Nie zapomniałem o gravelach. Orbea pokazała odświeżoną Terrę. Ma fajne schowki w dolnej rurze ramy, można go sobie tam według ich programu spersonalizować. No i w sumie nic ciekawego nie ma, więc przejdźmy dalej. I znów będzie Giant. Nowy Revolt też bawi się w regulowaną geometrię. W tym rowerze można zmienić bazę kół o 10 mm, no a to może się przydać, bo geometria nowego gravela jest bardziej agresywna. Krótsza baza kół niż w poprzedniku i bardziej sromy kąt główki ramy. Dodatkowo rower jest lżejszy o 200 lub 160 gram, zależnie od wersji, rzecz jasna. Pomieści nawet 53 mm opony i można do niego zamontować, uwaga, opuszczaną sztycę. A cena to połowa nowej Dacii. I jeszcze jeden gravel na koniec, ale za to jaki? Oto nowe Cinelli Nemo w limitowanej edycji Alessandro Medini. Oczywiście na rzecz tego sławnego designera. Specjalne malowanie w kolorze niebieskim z żółtą grafiką moim zdaniem wygląda fenomenalnie.
A dodatkowo rower jest zrobiony z rurek stalowych. Oczywiście, jak to Cinelli, to musi być Columbus Spirit HSS. A osprzęt oczywiście też musiał być włoski. Mam więc Campagnolo Ekara, Pirelli Cinturato, koła Fulcrum Rapid Red i siodełko Selle San Marco. A do roweru dodatkowo dostajemy skarpetę na rower, certyfikat autentyczności, pasujący do roweru obraz, szmatkę do czyszczenia i czapkę kolarską. Wszystko oczywiście pasujące do wzoru na rowerze. A cena, no to jedyne 6000 euro. Ale już pewnie go nie kupisz, bo rower jest limitowany do 30 sztuk. Ale za to, za równowartość ceny tego roweru możesz sobie kupić cały parking Daci 1310. I jeszcze jedna ciekawostka. Otóż Richard Branson, miliarder, jeździ na plebejskiej maszynie, jaką jest rower. Wiemy to z tego, że ostatnio brał udział w wyścigu, jednakże udział w nim nie może zaliczyć do udanych, ponieważ wyrżnął się. Wpakował się do gościa przed nim, no i zakończył wyścig, był obtarty, poobcierany, ale na szczęście nic mu się nie stało. Dzięki temu wiemy, że miliarderzy są takimi samymi ludźmi jak my i też czasami spotykają się z glebą. A człowiek ten, no, buja w gwiazdach, można by to tak nazwać. No i to by było na tyle w Kolarskich Wieściach. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Jeździcie dużo na rowerkach, oglądajcie moje filmy i subskrybujcie kanał. Na razie, trzymajcie się i do następnego razu. Hej!